Spójrzcie Państwo, może Madonna nadjeżdża do nas. Spójrzcie Państwo na Madonnę. Zatrzymajmy się chwilę przy Madonnie. To jest bardzo dobry przykład. Madonna jako kobieta kiedyś wyszła nago na ulicę i próbowała zatrzymywać samochody. Nikt jej nie poznał, to po pierwsze, wszyscy ją omijali. Było gdzieś to kręcone, widziałem to na wideo. <clears throat> I chodziła nago po środku ulicy i nikt nie zwrócił na to uwagi. Oczywiście, że można powiedzieć, że to jest fanaberia. Tak, może jest to fanaberia, natomiast Madonna jest mistrzynią przykuwania uwagi do siebie. Jest mistrzynią budowania wokoło siebie czegoś, co można nazwać taką wielką magią, fantastyczną magią. Ma wiele instrumentów i wiele takich narzędzi własnych, które mogą w jakiś sposób, jej to umożliwiają. To oznacza, że jest kolorowa na zewnątrz, to oznacza, że przyciąga do siebie uwagę. Właściwie to, co pani powiedziałam, często też powtarzam, często, no nierzadko, może trochę w inny sposób, innym dziewczynom, które przychodzą i o tym też mówiłem wczoraj, że to prawda, że można być bardzo mocno głębokim człowiekiem, można być bardzo fajnie, tak jak pani sama ze sobą, bardzo fajnie funkcjonuje, pani ze sobą się nie kłóci, ma pani duże poczucie bezpieczeństwa, jest pani osobą bardzo stabilną, jest pani osobą, która bardzo lubi towarzystwo, jest pani osobą, która lubi się śmiać i lubi się bawić. To jest pani wewnętrzna natura. Natomiast na zewnątrz pani tego w ogóle nie wyprowadza. Ktoś lubi bardzo z panią przebywać, natomiast ponieważ to będzie tak, że może być to bardzo, bardzo takie przykre stwierdzenie, że ktoś, mężczyzna załóżmy na zabawie, będzie z panią rozmawiał, bo fajnie rozmawiać, fajnie pogadać z kimś mądrym, ale gdzieś zawiesi oko i pójdzie tam, gdzie osoba sama siebie kokietuje. I to jest tak, drodzy Państwo, tak jak mówiłem w poprzednim programie, w piątkowym programie, że sami siebie musimy w jakiś sposób, w atrakcyjny sposób, jeżeli budujemy swój własny wizerunek, to pierw budujmy go, że jesteśmy atrakcyjni sami dla siebie, później atrakcyjni dla kogoś i dopiero wtedy pojawi się taka energia własnej przyjemnej kokieterii własnej osoby. Zbliżyliśmy się do czasu, kiedy powinienem zaprosić na przerwę. Co czynię?
Bądź pewna siebie ze 100%.